Słuchasz podcastu Mamy Styl dla kobiet, które chcą wiedzieć więcej o rzeczach, które noszą oraz o technikach stylizacyjnych, które podkreślą ich atuty. Mam taki odruch, że zaraz po wejściu do domu muszę, po prostu muszę się przebrać. Nie jestem w stanie usiąść na kanapie w ubraniu, w którym na przykład byłam w pracy. No, prawdopodobnie dlatego, że mam w domu mnóstwo sierści kotów i psa. I również dlatego, że mam dziecko, które może mieć brudne ręce, będzie chciało cycusia, no i wszystko inne, co dziecko może nieoczekiwanie zrobić moim ubraniom. Ale też przede wszystkim dlatego, że tak robiło się w moim rodzinnym domu. Na wejściu zrzucało się ciuchy i wskakiwało w dres. No właśnie, w dres. O ile nie ma nic złego w dresie, o tyle w wyciągniętych, spranych i dziurawych ubraniach już tak. Dlaczego? Poprawcie mnie, jeśli się mylę, ale to ma znaczenie, jak wyglądamy, kiedy patrzymy na siebie w lustrze. Nie wierzę, że nie ma to wpływu na to, jak postrzegamy samych siebie oraz jak się czujemy, jaki mamy nastrój. Być może są osoby, które czują się pięknie i sexy w dziurawych getrach, ale byłoby to łatwiejsze w ładnych spodniach i bluzce, które mogą podkreślać nasze atuty i pasować do nas kolorystycznie. Dodatkowo w domu patrzą na Was mąż i dzieci. I ja nalegam, żeby ubierać się z myślą przede wszystkim o sobie, jednak dom tworzymy wspólnie. Dzieci uczą się przez obserwację i nas naśladują. Oczywiście chciałabyś, żeby twoje dziecko o siebie dbało, wyglądało schludnie, czuło się dobrze samo ze sobą. Jaki przykład mu dajesz? Jasne, że powinniśmy się czuć fajnie ze sobą bez względu na to, co mamy na sobie. Uważam to za prawdę absolutną i życzę wszystkim, żeby tak było. W ładnym ubraniu może być nam po prostu wygodniej. No i ten mąż. Chcemy, żeby iskrzyło. Jasne, że nie będziemy paradować w samej sexy bieliźnie, zwłaszcza jak mamy zamiar umyć kibel. Ale czy jak będziemy spędzać w dni w starych, spranych t-shirtach, to rozpalimy to ognisko? Boję się, że jak dołożymy do tego zmęczenie młodych rodziców, natłok obowiązków, pachnące inaczej pampersy, to w tym ognisku nie starczy żaru nawet na wspólnie upieczone ziemniaki. Dodatkowo, czy znacie ten lekki stresik na dźwięk dzwonka do drzwi? Ktoś stoi za drzwiami i czeka, bo ty lecisz się przebrać w coś bardziej odpowiedniego? Nawet jeśli to jest kurier. No do jasnej cholery, przebierasz się, bo się wstydzisz tego, w czym jesteś przed obcą osobą, a nie wstydzisz się przed sobą? Chcesz wyglądać przez minutę ładnie, albo przynajmniej schludnie, podpisując odbiór przesyłki, a spędzasz cały dzień sama ze sobą, ubierając się jak fleja? Czy ty o siebie dbasz i się kochasz? No, wierzę, że w głębi duszy tak. A może czas, żebyś to sobie pokazała, udowodniła?
Pamiętam taki post na stronie polskiej marki odzieżowej dla mam karmiących piersią. Właścicielka udostępniała zdjęcia klientek w jej sukienkach, które one ubrały na wycieczki z dziećmi po mieście, na wyjście do restauracji i tak dalej. Ta kobieta była zdziwiona, bo jej zamiarem było tworzyć ładne sukienki umożliwiające wygodne karmienie w domu. W domu. Stworzyła ładne ubrania, w których mama mogłaby chodzić po domu. One były tak ładne, że mamy chodziły w nich wszędzie, tylko nie w domu. Nie no, tego nie wiem na sto procent, ale niestety mogę tak przypuszczać. Dlaczego? Bo sama na początku nosiłam tą sukienkę po mieście, bo w domu mi było szkoda. Szkoda, bo dziecko zażyga, będzie trzeba prać, jeszcze wszędzie ta sierść. Ja każdą wymówkę <laughs> rozumiem, zwłaszcza własną. A moją ulubioną jest, to jest takie ubranie na okres. Tak jakby to, że w czasie okresu czujemy się za przeproszeniem jak gówno, nie wystarczyło. Dowalmy sobie jeszcze ogromną, spraną bluzą po byłym chłopaku i spranymi leginsami. Fuck, kobiety. Uwierzcie mi, że robiąc przeglądy szaf, naprawdę widzę, że my nie dbamy o siebie w wersji domowej. Co jest z nami nie tak? Na to, jak się czujemy, wpływa wiele rzeczy. Dieta, sen, aktywność fizyczna, relacje z ludźmi, ale również to, jak wyglądamy albo jak o siebie dbamy. Na szczęście po krótkiej rozmowie i kilku wskazówkach udaje mi się namówić klientki do wyrzucenia flejowatych ubrań. Co im wtedy mówię? Że w domu spędzają dużo czasu, same ze sobą, z mężem, z dziećmi. I to zestawienie osób wydaje mi się najważniejsze na świecie. To są właśnie te osoby i my same, które zasługujemy na to, żeby być dla siebie i dla nich najlepszymi wersjami siebie. Nie namawiam do chodzenia w sukniach balowych i szpilkach. Namawiam do ładnych, zadbanych ubrań, które nam służą, czyli pozwalają na wygodną zabawę, lenistwo na kanapie z kotem na kolanach i uśmiech na twarzy męża na nasz widok, a przede wszystkim na nasz własny widok w trakcie spotkania z lustrem. Co zrobić, żeby to osiągnąć? Myślę, że warto jest zrobić miejsce w szafie na ubrania do chodzenia po domu. Będzie wtedy jasne, ile ich masz, a to czasem jest niezła niespodzianka. I nie będziesz traciła czasu, żeby się zastanawiać, co na siebie włożyć. Każda z nas ma swój styl. Czasem bardziej wyrazisty, czasem mniej, ale mamy swój klimat. Starajmy się zachować ten klimat również w stylizacjach domowych. Jeśli lubisz sukienki, możesz wybrać po domu sukienkę dresową. Jeśli lubisz styl marynarski, to załóż t-shirt w paski. Kolejną dobrą wskazówką jest to, aby regularnie pozbywać się zniszczonych rzeczy. Jasne, rozumiem, że możesz planować remont za miesiąc i do malowania ścian one się przydadzą. W takim razie proszę Cię o przechowywanie tych rzeczy na remont tam, gdzie pędzle i farby. Bo w Twojej szafie na pierwszym miejscu jest przestrzeń na ubrania, w których wyglądasz świetnie i nosisz je na co dzień.
I, moja droga, nie szukaj wymówek, tylko rozwiązań. Jeśli darzysz jakieś ubranie ogromnym sentymentem, ale jest już zmechacone, albo dane ubranie jest nowe, ale ma plamę, której nie jesteś w stanie się pozbyć i nie chcesz tych ubrań wyrzucać, ale nie wyglądasz w nich najlepiej, to zrób coś z tym. Przerób je. Kup na przykład termos grzewalny hafty i wprasuj je w miejsce plamy. Obetnij nogawki i zrób sobie krótkie spodenki. W internecie znajdziesz sporo materiałów do inspiracji, a nawet konkretne wskazówki krok po kroku, jak przerobić ubrania. I na koniec, dbaj o całą siebie. Zastanów się, jak się czujesz, kiedy masz okres? Bolą cię jajniki. Właśnie zjadłaś całą tabliczkę czekolady i okazało się, że serial, który tak cię wciągnął, kończy się na drugim sezonie i nie ma jeszcze trzeciego i do tego masz tłuste włosy, resztki wczorajszego makijażu na twarzy, plamę na koszuli i właśnie słyszysz pukanie do drzwi. A teraz pomyśl, że jesteś taka świeża po kąpieli, spryskana ulubionym perfumem, masz czyste i upięte włosy, jesteś ładnie ubrana, wypiłaś smoothie z jarmużu, mąż zabrał dzieci na spacer i miałaś czas poczytać książkę. I puka do ciebie sąsiadka, żeby zapytać, czy wpadniesz na zupę, bo ugotowała jak dla wojska i chętnie się podzieli. A ty po prostu wstajesz i idziesz. Czujesz się dobrze ze sobą i masz energię do działania. Bo wpływa na nas wiele czynników i być może ubranie nie jest najważniejsze, ale wiecie, grosz do grosza i takie tam. Dlatego życzę Wam wszystkim, abyśmy o siebie dbały w każdym obszarze i były szczęśliwe i czuły się dobrze ze sobą. Od razu zapraszam Was do wysłuchania kolejnego odcinka, w którym z Basią, właścicielką marki odzieżowej Granatowo, porozmawiam o tym, jak się ubierać do porodu.
To już wszystko w tym odcinku. Zapraszam Cię do subskrybowania i komentowania. Istnieje też możliwość skorzystania z moich usług. Więcej informacji o tym, co robię, znajdziesz na Facebooku, Instagramie oraz stronie internetowej hejmama kropka p l. Natalia Łuczak, osobista stylistka.